Policja na punktach kontrolnych ma zazwyczaj albo prawie zawsze ze sobą także celników. Tak jest w Niemczech. I tutaj zaczyna się problem. Jeśli jedziesz na przykład na festiwal techno, masz przy sobie jakieś substancje, policja nie ma żadnych uprawnień, żeby cię przeszukać. Chyba że sam powiesz coś głupiego, co cię obciąży i da im podstawę. Dlatego właśnie obecny jest urząd celny. Celnicy mają uprawnienia na terenie całych Niemiec, aby przeszukać dowolną osobę bez żadnego powodu. Nawet jeśli trafiam na kontrolę razem z celnikami, nie mam możliwości się bronić przed przeszukaniem. Jeśli chcą mnie przeszukać, to mogą zawsze to zrobić. Problem pojawia się wtedy, gdybyś miał, czy ktoś by miał pasażerów, a któryś z nich miał przy sobie na przykład dwie tabletki ekstazy i celnicy to znajdą. Wtedy od razu wszyscy są podejrzani, że również są konsumentami. W takiej sytuacji bardzo prawdopodobne, że zaproponują Ci uprzejmie wykonanie testu moczu. Jeśli wynik będzie pozytywny, sprawa kończy się pobraniem krwi. Jeśli będzie negatywny, zazwyczaj możesz jechać dalej.